Siemano kolano, z tej strony Koksik Ciesielski, witam was w kolejnym, w kolejnym odcineczku, który będzie trwał prawdopodobnie dziesięć piętnaście minut. Nie wiem. A więc, a więc przygotowujcie sobie jakieś jedzonko na ten odcinek. Nie wiem czemu, ale, ale ktoś mnie w ogóle zaprosił. Nie wiem. Włączył nagrywanie i widzę, że ktoś mnie zaprosił. Nie wiem kto, ale ktoś. Hmm. Śmieszne. Hmm. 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 Mhm. Mhm. Hmm. Mm. Hmm. Nie wiem, co mam zrobić. Oh my god. Oh my god. Go, go, go. Hm. Nie. Przegrana. Ha. Hmm, hmm, hmm. Hmm. No nie, jeszcze, jeszcze odejmowanie pucharków. Nie mogę. Chcę na tym grać. Mm. Za to teraz gramy Leonem. Napiszcie, napiszcie, czy ktoś z was teraz je chipsy, bo ja teraz właśnie sobie wziąłem chipsy. Hm. Hmm. Hmm. Nie wiem, co gadam. Aha. Chyba. Chyba zaraz opuszczę. I w ogóle teraz zauważyłem, że Leon, Leon nie ma na sobie spodni.
No. On ma, on ma na sobie tylko majtki i tą koszulę. Luzak, luzak mocny. Hmm. Nie no, ja zaraz to opuszczę. Mm. Mm. Ja to opuszczam. Za trzy, dwa, jeden, już. I wiem, kto to był, a więc... O, prośba o dołączenie. Ha, ha, ha. Dołączam czy nie? Nie? Okej. Hmm. O. Hmm. Dobra. Lecimy z tym. Hmm. Chyba, chyba się cieszę, że gra z Leonem. O no i chyba, i chyba zapomniałam zapowiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, łapkę w górę, subę z dzwonem. Komentarz, bo przypinam serduszka. I już się dzieje. Dobra, wygramy. Na Ezie wygramy. Łatwo. Chyba, chyba coś wyczuł. <laughs> Oh my god. Mm. No nie wiem. Um. W sumie nie wiem, nie wiem, to jest chipsów, jem bardziej chrupki. Hm. Moja wina i pomyłka.
Oh my god, Franka, Franka trzeba wyeliminować. Wyeliminować. Tego lamusa, sa, sa. Lamusa, sa, sa. Lamusa, sa, sa. Nie! Jako, jako piersi. Mm-mm. Mm. I może kogoś innego, kto mi przyjmie zaproszenie. Dawaj. O, on to gra. A więc go! Dobra. I sobie, sobie zaawkuję w miejscu sejfu. Mm. Fala druga. Czyli, czyli fala druga mojego awka, który jest tylko po to. Hmm. Fala trzecia mojego awka nadeszła. To jest fala czwarta awka. Dobra. Nie umiem sobie poradzić. Ja. One shot. Hmm. O, niestety. Um. Hmm. Znika. Hmm. Fala ósma mojego awka. I a zaraz się kończy mój awk. Dobra.
Jej. Awki. Awki czasem popłacają. Yy, dobra. Hmm. Daję Leona, bo ma Byrona. Daj Leona, bo, bo ma Byrona. Leon. Mm. Dobra, nie mogę, nie, nie, nie mogę już. Po tej rundzie gram prawdopodobnie jeszcze jedną i kończę ten odcinek. Polecz drugie mojego awka już po niej. To jest, jest pola trzecia mojego awka. Jest chyba niecałe, niecałe dziewięć, dziesięć fal mojego awka. Chodź, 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 chodź. Wow. Pycha kropki. Mm. Zapomniałem. Jestem na za dużej fali. Nie wygramy tego. Nie ma bota. Już mamy, już mamy czerwone boty. Nie, przegramy to. trzydzieści jeden sekund. I przegrana. Mm-mm. Dobra. Hmm. Leon. Mm. Gra solo. Jedna i kończę.
Hmm. Dobra, sorki, sorki, że chwilę nie dogadałem, bo muszę się uporać. Lecisz! Hmm. Boisz się. Jest. Kto ze mną zadrze? Niech, niech on już nie zadziera z nikim. A najbardziej, a najbardziej ze mną. Ha, ha, ha. Zero? To dobrego dzieneczka, dobrego dzieneczka, eleczko i bum!